Ustawa przewiduje, że psom zapewnia się stały dostęp do wody. Droga do ośrodka trwała 2-3 godziny. Ja myślę, że ten pies dłużej nie pił niż 2-3 godziny. Zaraz trzeba będzie mu zabrać, bo jeszcze atonii żołądka dostanie. Ten się spokój. Piłeś i piłeś, co, dzieciak? Piłeś i piłeś. Wodą się nie może nacieszyć, wiesz?
Nikt nigdy nie miał.
Dobry, dzień dobry, witamy się z dzieciakami dzisiaj. Dzieciaki idą na spacerki. Połączymy je sobie na wybiegach. Poubieraliśmy je w ubranka, bo te ich wątłe, chude ciałka nie mogą być bez ubranek. Dzisiaj taki dzień trochę lżejszy, dajemy im odpocząć. Apetyt mają bardzo duży.